Ciekawe, co nas czeka tym razem? Nie widzę nic dobrego. Dobra, zakręćmy kołem. O nie! Wylosowałam ośmiornicę! Tego właśnie bałam się najbardziej. Nie martw się, myślę, że dasz radę. Dzięki za wsparcie, ale to wcale nie sprawia, że czuję się lepiej. Fu, jakie one są obślizgłe. To po prostu obrzydliwe. Muszę je szybko wrzucić na tort. Położyłaś tylko jedną, a co z pozostałymi? Mary, jesteś taka troskliwa, że czasem mnie to wkurza. Dołożę jeszcze trochę. Zadowolona? Teraz moje ciasto zostało zdecydowanie zniszczone. A według mnie wygląda bardzo oryginalnie. No dalej, Suzy, jedz. Nie chcę się zbytnio spieszyć. Mamy jeszcze czas. Chociaż może masz rację. Lepiej od razu się z tym rozprawić. I jak smakuje? To straszne! Ośmiornica przykleiła mi się do twarzy. Zdejmij ją natychmiast, Mary, błagam cię. Och, udało mi się. Co jest nie tak z moim policzkiem? Parzy! Ośmiornica zostawiła ślad.